Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ziom. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ziom. Nie. Nie pytaj się mnie, jak to dziś będzie. Ja dziś nie przejmuję się. Nie. To mój skład wspiera mnie i mamy wysrane na te laski tam nagrzane. One siedzą wciąż na tapczanie. Jedna mówi, że chce tylko jedną noc. Druga mówi, że wyjdzie za mój sos. Nie ufam nikomu już. Nie ufaj nikomu już. Jedyne co zrobisz, to w melanż z nami rusz. Byliśmy na dole tam, dziś na hejterów sram. Dziś zrobimy to, czego pragniemy, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom. Oni nie chcą nas tu, nie, żebyśmy przejęli grę. To i tak stanie się, przecież ziomek wiesz, jak z naszym składem jest. Chciałbym to wiedzieć, ziom. Chciałbym to wiedzieć, ziom. Dlaczego nie wierzyliście w nas, kiedy prawie sięgaliśmy dno? Teraz jesteście tu z nami. Nigdy nie dojdziesz do tego, co my, ziomek. Zrobiliśmy to sami. Tak, chciałbym to wiedzieć, ziom. Chciałbym to wiedzieć, ziom. Dlaczego nie wierzyliście w nas, kiedy prawie sięgaliśmy dno? Teraz chcecie przeżyć to z nami. Nigdy nie będziecie z nami, bo jesteście tacy sami. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.